Różne formy wsparcia i dotacji sprawiły, że ilość instalacji fotowoltaicznych w Polsce stale rośnie. Tylko w 2020 roku ich liczba wzrosła o ponad 320 tysięcy. Czy aby na pewno potrafimy użytkować własną instalację w sposób właściwy i bezpieczny? Nazywam się Artur Czarnik i opowiem Wam, jak dbać o własną instalację, aby służyła nam przez długie lata. Zacznijmy od modułów fotowoltaicznych. Bardzo często zadawanym pytaniem przez klientów jest, czy powinno się myć panele. Naszym sprzymierzeńcem jest tutaj deszcz, który usuwa większość zabrudzeń z powierzchni modułów. Jeśli jednak nasza instalacja znajduje się w obszarze dużego zapylenia przemysłowego czy rolniczego i brud nie znika po obfitym deszczu, powinniśmy skorzystać z profesjonalnej usługi mycia modułów. Pod żadnym pozorem nie powinniśmy tego wykonywać sami. Moduły powinny być myte za pomocą specjalnych środków przez wyspecjalizowaną firmę. Robiąc to samemu, możemy uszkodzić ich powierzchnię bezpowrotnie, a to znacznie wpłynie na sprawność działania instalacji. Oprócz zabrudzenia należy zweryfikować wizualnie, czy moduły nie uległy mechanicznym uszkodzeniom oraz czy posiadają wszystkie uchwyty montażowe. Subskrybuj nasz kanał. W kolejnym odcinku dowiesz się, jak dbać o elementy elektryczne instalacji.